Wrażenia po dzisiejszym pokazie?
Przefantastyczny, naprawdę. Niesamowite kreacje, bardzo kobiece, odważne, z fantazją i z błyskiem, co mi się podobało. <laughs> Jestem trochę sroka.
Powiedz mi, bo różnie są oceniane twoje stylizacje. Przywiązujesz dużą wagę do mody?
To znaczy? W sensie chodzi ci o to, jakie są trendy w tej chwili, jak powinnam się w tej chwili ubierać, czy co?
Chodzi mi o to, czy stawiasz na nazwiska dużych projektantów. Wiem, że swego czasu ubierała cię Kasia Szymańska, rewelacyjna zresztą. No właśnie, masz teraz jakąś ulubioną projektantkę, tak jak wtedy współpracowałaś z Kasią, czy stawiasz na różnorodność?
Wiesz co, raczej na różnorodność, tak było od początku. Ja Kasię bardzo lubię i bardzo jej kibicuję i bardzo chętnie oczywiście zakładam od niej rzeczy, ale lubię szukać tu, tam, siam, ubierać różne rzeczy, dobierać sobie różnie. Także to zależy od mojego humoru i od dnia.
Ale na co dzień ubrania kupujesz w sieciówkach, czy w lumpeksach, a może właśnie projektanci?
Wiesz co, na co dzień raczej szwendam się po galerii, ale czasem zaszaleję i kupię sobie coś od projektantów właśnie takich jak Tomaotomo, których uwielbiam. Albo Kasia oczywiście, z którą się cały czas kontaktujemy i bardzo lubimy.
Niedawno też odebrałaś no troszeczkę niechlubną nagrodę, bo węże.
Tak.
I jak się z tym czujesz?
Słuchaj, pełen luzik. <laughs> No tak, no co, no trzeba mieć dystans do takich rzeczy.
Ale czy uważasz, że ta twoja rola w filmie Dzień dobry, kocham cię była faktycznie taka zła, jak ocenili co niektórzy?
Ja się starałam jak mogłam. <laughs> Cóż mogę powiedzieć, no trudno mi to oceniać, wiesz, no. Każdy aktor robi co może, a to jak to jest później, wiesz, zmontowane, no to już to i co w ogóle się później dzieje z tym wszystkim, aktorzy nie mają na to wpływu, no znaczy to mówię ogólnie już o filmie i w ogóle o tym, jak się robi filmy, a co do mnie, no nie wiem, to nie potrafię tak tego ocenić, wiesz? Było bardzo dużo, bardzo dużo osób mi mówiło, że super film, że się im bardzo podobało i że ja się bardzo podobałam. Dużo osób mówiło, że, to znaczy mówiło, no widziałam takie opinie, że beznadziejny film, no nic jakby, no co ja mogę zrobić, wiesz, no ja tam tylko grałam.
Krążą plotki, że mąż zazdrości ci kariery i przez to się kłócicie.
Dlaczego?
No, mówią tak złośliwi.
Kto tak mówi? Ja nie widziałam takich plotek. <laughs>
Ja takie słyszałam za kulisami, w oczy ci nikt nie powie, tak jak ja.
Nie. Nie, wiesz, no jesteśmy małżeństwem artystów, no. Jesteśmy oboje wrażliwi i różne są dni i różnie bywa, ale bardzo się wspieramy.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego, <laughs> dzięki.
Dzięki. Dziękuję bardzo.